Witam serdecznie wszystkich hodowców. Bo wczoraj nie wywoziłem nigdzie, bo nie miałem za bardzo czasu. No ale dzisiaj trzeba. Ładny dzień, pogoda jest elegancko, a ptaszki czekają. Dzisiaj zwiększymy trochę dystansik, oczywiście w kierunku Radomia. Mi się wydaje, że jeszcze ze dwa loty i uderzymy już będzie z Radomia. Mi się wydaje, że będzie można puścić. Także łapiemy. Łapię i zaraz będziemy na miejscu wypuszczenia. No i jesteśmy na miejscu wypuszczenia. Miejscowość Waliny. O, proszę bardzo, dookoła. Tu jakaś stacja kolejowa. Wypuszczamy troszeczkę dalej. W kierunku Radomia, coraz bliżej. Proszę bardzo, ptaszki zostają uwolnione. Tak jak było, 25 sztuk. Jazda. Zobaczymy. Nikt nie gania, widzę. Ptaszki kołują elegancko. Ptaszki kołują, no troszeczkę kierunek im tak minimalnie zmieniłem. Tam powinny iść. W tamtą stronę powinny iść. O, teraz dobrze. Teraz jakby ten kierunek jakby pozostał. A jeszcze parę kółeczek. Jeszcze parę kółeczek. O, proszę. Ten kierunek. Ten kierunek. Ten kierunek. Bardzo dobrze. No już mają, widzę takie są. Dobra, jedziemy do domu zaraz. Ale będą raczej przede mną. Raczej będą przede mną. Idą bardzo dobrze. Idą bardzo dobrze. Idą bardzo dobrze. Dobra, jedziemy do domu. I są gołębie, hodowcy, po godzinie czasu prawie. Po godzinie czasu. 5 przyszło pojedynczo wcześniej. 5 sztuk przyszło. A teraz przyszło raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 11 i 5, 17. To jeszcze nie ma 8 gołębi, jeszcze brakuje. No naprawdę nie wiem, co tu zaważyło. Po prostu nie wierzę, że ta wczorajsza przerwa by zaważyła O tym, ale naprawdę już zamierzałem gołębie pocztowe przeprosić, no. A tu proszę, no. Siadają. Po godzinie czasu prawie zupełnie z innego kierunku przyszły niż puściłem. Wydawało się, że dobrze poszły, że wszystko. Tam część już do gołębnika powchodziła. Siadają. No jeszcze poczekamy na 8 sztuk jeszcze. Także dzisiaj najtrudniejszy trening jaki był. O! Dwa w górą dwa w górze. Dwa górą dobijają. Dwa górą dobijają. Także dzisiaj bardzo wymagający trening był. Dzisiaj bardzo wymagający. No ale mi się wydaje, że po takim treningu jak dzisiaj to już śmiało można z Radomia puszczać następnym razem. Albo jeszcze jeden trening. Zobaczymy, w jakiej będą formie. Także gołąbki są. Gołąbki są, no ale prawie po godzinie czasu. Także dziękuję, dobry lot.